Nie wiem, czy wszyscy słyszeli, ale Unia Europejska, czyli 24 państwa, bo wszystkie się nie zgodziły na to, poszły na to, żeby zaciągnąć pożyczkę dla Ukrainy, czyli 90 miliardów euro. Z czym leży problem? W tym, że Europejski Bank Centralny zgłasza problem pod tym względem, że to jest niezgodne z prawem i nielegalne. I co ciekawe się stanie w tych czasach, czy dodrukują, a my to spłacimy, ponieważ <laughs> co najlepsze, że miało to być sponsorowane z aktywów, które zostały zabezpieczone, aktywów rosyjskich, ale wiadomo, że z tego nie będzie, bo Ameryka się na to nie zgadza i Rosja już zgłasza zadowolenie, że prawo wygrało i wszyscy się cieszą, tylko kurwa nie my, za przeproszeniem.